Dzień dobry, tu Eliza Orzeszkowa. Miło Cię widzieć po krótkiej przerwie. Zapraszam na kolejną porcję fascynujących historii z mojego życia. Fakt, że ważnym elementem mojego światopoglądu była emancypacja kobiet, zapewne znasz z lekcji języka polskiego. Ale co ukształtowało moje feministyczne poglądy? Otóż mój ojciec zmarł, kiedy miałam zaledwie trzy lata. Od tamtej pory byłam wychowywana przez same kobiety. Moją mamę, starszą siostrę oraz opiekunkę. Między innymi dlatego tak zwana kwestia kobieca odgrywała znaczącą rolę w moim spojrzeniu na świat. Czy wiesz, że byłam współwłaścicielką księgarni wydawniczej? Księgarnia ta działała w Wilnie w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt dziewięć do tysiąc osiemset osiemdziesiąt dwa. Przez te trzy lata wydawaliśmy książki, kalendarze oraz pismo humorystyczne. Niestety władzom carskim nie spodobała się moja działalność. Wydawnictwo zamknięto, a ja zostałam zmuszona do osiedlenia się w Grodnie. Kolejna ciekawostka. Uwielbiałam podróżować. Zarówno w celu zwiedzania świata, jak i podratowania zdrowia. W końcu w czasach, w których żyłam, niezwykle popularne były uzdrowiska. Moim głównym problemem związanym z odkrywaniem świata było to, że nie miałam z kim podróżować. W liście do mojego przyjaciela z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku piszę: za granicę nie pojadę. Dlaczego? Rozmaicie tłumaczę to ludziom, nikomu prawdy nie mówiąc. Tobie, drogi przyjacielu, powiem prosząc, żebyś się z nią z nikim nie dzielił. Oto, po prostu nie mam z kim jechać. Kobiet starszych i młodszych kręci się koło mnie wiele, ale kwalifikacje do odbywania wojażów, to jest jaką taką znajomość i świata Bożego i języków obcych, posiadają tylko dwie, Marynia Obrębska i Marynia Godlewska. Inne panie o podróżowaniu za granicą pojęcia nie mają, mówić po zagranicznemu nie umieją. Ostatni ważny fakt z mojego życia. Byłam dwukrotnie nominowana do Nagrody Nobla w tysiąc dziewięćset piątym i tysiąc dziewięćset dziewiątym roku. Nagrody nie dostałam, ale uważano, że zasługuję na nią w równym stopniu co Henryk Sienkiewicz. Na tym zakończę moją opowieść. Mam nadzieję, że zachęciłam Cię do sięgnięcia po moją twórczość. Polecam zwłaszcza trzy tomy publicystyki społecznej.